Model kamery I P pięć megapikseli z A D, czyli z aktywnym odstraszaniem marki PIXIR doczekał się nowych wariantów kamery tubowej ośmiomegapikselowej oraz kamer kopułowych pięć i osiem megapikseli. Wszystkie kamery wyposażone są w podwójny oświetlacz I R oraz L E D, dzięki czemu jeszcze lepiej jesteśmy w stanie dostosować rodzaj oświetlacza do danej lokalizacji. Oświetlacz L E D może działać jako standardowa, tradycyjna lampa z czujnikiem ruchu, która doświetla teren w momencie wykrycia obiektu, lub działać jako odstraszacz za pomocą białych, pulsujących mignięć. Dodatkowo kamery mają wbudowany mikrofon, slot na kartę S D do lokalnego zapisu, a także wbudowany głośnik do odtwarzania komunikatów lub sygnalizacji akustycznej. Kamery wspierają funkcje inteligentne, takie jak przekroczenie linii czy wtargnięcie, a także posiadają sygnalizację świetlną, czyli diody czerwono-niebieskie, które sygnalizują w momencie wykrycia intruza. Co te kamery potrafią i jak je dokładnie skonfigurować? Wejdź na stronę montersi kropka p l i zapisz się na szkolenie. Wszystko o PIXIR. Zapraszam serdecznie.